Dobra, do wyzdrowienia. Doskonale, żeby nas w karczmie atakowała, to jest świństwo. Ty pewnie nie kupujesz pancerzy, tak? Dobra, teraz gdzie mam się udać? Agentka Gildii Złodziei w dzielnicy Świętego Olmsa. Dobra, to pójdziemy tam.
I'm waiting.
Watch yourself. We'll have no trouble here. We're watching you.
Mhm, dzielnica Świętego Olmsa tutaj jakoś. Czyli w tą mańkę jakoś, tak? Dobra, to może zejdźmy na dół. I kierujemy się w tą stronę do dzielnicy Świętego Olmsa. Strefa Redoran to budynek, powiedzmy. Nazwijmy to budynkiem. Znajduje się siedziba rodu Redorian. Ale na razie nie będziemy przystępować do żadnego rodu. Tak, mamy dużo questów do wykonania. Dzielnica... Tak, jeszcze prosto. Ale trzeba przyznać, Vivec to dosyć bardzo duże miasto. A to mają swoje taksówki. Mhm, jeszcze, jeszcze kawałeczek. Dzielnica Świętego Dylna nas nie interesuje. To będzie tutaj, po drugiej stronie kanałów. Tak, jesteśmy w dzielnicy. Szukamy teraz Gildii Złodziei. I gdzie ona może być?
Mhm. Ty nie jesteś tym gościem.
I'm listening.
Dzielnice mieszkalne, dobra. Drzewko, wspaniale. Tylko gdzie może być ta gościuwa? Może pójdziemy teraz tym korytarzem. Cech tkaczy i farbiarzy. No, raczej wątpię, żeby była, ale warto sprawdzić.
Speak, traveler.
Chyba coś na A się nazywała, tak? Tak, Adi coś tam. Dobra, Adidasa szukamy. To jest, ludzie sobie tutaj szyją, okej. Ty nie jesteś tym.
There's someone watching me.
Może kupisz pancerze.
I can tell. Speak, traveler.
Handelek. Aha, nie kupujesz. To szukamy dalej. I sprzedawców ryb. Może tam. W Gotyku u sprzedawcy ryb była cała gildia złodziei.
Speak, traveler.
Raczej ty nie jesteś tą osobą.
Speak quickly, Outlander, or go away.
Niestety. Pomyliłem się. Teraz w drugą stronę. Tak, farmerów i robotników. <laughs> Będziemy wszystko przeszukiwać. Nie, nie jesteś tym.
Make it quick, Outlander.
What do you want?
Tak, zamknięte wszystko.
Speak, traveler.
I'm waiting.
Cech garbarzy i górników. Zobaczymy.
Keep moving. Quickly, Outlander.
I'm waiting.
I haven't much time.
O, ty może kupisz. O, dobrze. To daj nam dwieście dwadzieścia. Wow, super. To daj nam ze sto. To sto pięć. To stówka chociaż. dziewięćdziesiąt? Okej. No ale już kasy nie masz, żeby coś kupić. Mhm, jesteśmy tutaj. To zejdźmy na dół. A, trzeba odpocząć trochę, żeby przeskoczyć.
Not now, Outlander.
A po prostu zejdziemy normalnie, kulturalnie po schodach. Nie.
Speak, traveler.
Też nie.
Go ahead.
No, przepuść nas, dobrze. Za- zablokowałem się? A, dobra. Udało się. Też nie. Schowamy rączki. Kurde, gdzie ten gościu może być? To może zejdźmy do kanałów. Ty kim jesteś? Mhm, nic nie powiesz. Okej, a ty kim jesteś? Aha, na cukier jesteś łasy, tak?
No dobra, to szukamy dalej. Gdzieś tutaj powinno być. Jakieś kapliczki mrocznego bóstwa, tak? To teraz gdzie? Pójdźmy tędy może. Potem na razie sprawdzimy cały ten poziom i zejdziemy do podziemi.